W dzisiejszym magazynie Kulturka. Katolicka Fundacja protestuje przeciwko jednemu z polskich festiwali. Iron Maiden dokonali niemożliwego i zagrali swój ikoniczny utwór po raz pierwszy w swojej karierze. Zespół Queen może sprzedać prawa do swoich utworów za absolutnie rekordową sumę. Robert Trujillo mówi, co jest najpiękniejszego w Metallice. Alice Cooper na temat emerytury. No i oczywiście dużo, dużo więcej. Zapraszam Was na dzisiejszy przegląd newsów, głównie ze strony terasmuzyka.pl. Jeśli natomiast lubisz tę serię, magazyn Kulturka, możesz zostawić tutaj łapkę w górę, komentarz, a także subskrybować pełną kulturkę, żeby z informacjami na temat rocka i metalu być na bieżąco. Nie dla festiwalu szatana. Takie hasło głoszą plakaty rozdawane przez organizację czy też fundację o nazwie Polska Katolicka Nie Laicka. Jeden z takich plakacików wpadł w ręce naszego ulubieńca Nergala, który to podzielił się swoimi odczuciami na jego temat na swoim Instagramie. Natomiast czego ten plakat w ogóle dotyczy? Dotyczy on festiwalu Mystic, który odbędzie się w Stoczni Gdańskiej już za kilka dni i na który, nawiasem mówiąc, oczywiście się wybieramy. Wśród kapel, które na tegorocznym Mysticu wystąpią, znaleźć możemy oczywiście m.in. Behemoth, dowodzony przez Nergala, ale także kapelę Ghost. I tutaj, co ciekawe, to wizerunek Tobiasa Forge'a, lidera Ghost, znalazł się na plakacie Polski Katolickiej. Katolicka Fundacja postanowiła zorganizować swoisty protest przeciwko festiwalowi Mystic i z zawziętością poszukuje kolejnych katolickich fanatyków, którzy takową petycję podpiszą, a ich główny problem dotyczy tak naprawdę terminu, w jakim Mystic Festival się odbędzie. Festiwal potrwa bowiem od 7 do 10 czerwca, a na 8 czerwca przypada katolickie święto o nazwie Boże Ciało i to właśnie przewodniczącym Polski Katolickiej zdecydowanie się nie podoba. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie i oczywiście dajcie znać, napiszcie, czy na tegoroczny Mystic się wybieracie. Iron Maiden dokonali niemożliwego i nareszcie zagrali na żywo swój utwór Alexander The Great po raz pierwszy w swojej karierze. Przypomnijmy, że ten rozbudowany ponad 8-minutowy utwór zamykał legendarny album Ironów o nazwie Somewhere in Time, wydany w 1986 roku. To płyta przez wielu uważana za najlepszą w karierze kapeli, no i z pewnością wyróżniająca się też jedną z najlepszych okładek w dorobku Iron Maiden, jedną z najciekawszych okładek. Epicki utwór Iron Maiden Alexander the Great został po raz pierwszy wykonany w Słowenii na pierwszym przystanku trasy The Future Past Tour. Trasa ta poświęcona jest, można powiedzieć, głównie pół na pół dwóm płytom Maidenów. Somewhere in Time, wydanej w roku 1986, a także Senjutsu, czyli płycie najnowszej wydanej w 2021 roku. Tournée zawita także do Polski na dwa czerwcowe koncerty w krakowskiej Tauron Arenie, więc no, domyślam się, że możemy spodziewać się tam setlisty tak naprawdę identycznej, jak na koncertach, które już się odbyły, czyli tych w Słowenii, a także w Czechach. Setlista ze Słowenii prezentuje się następująco, no i co my tam mamy? Mamy na pewno ogromną przewagę utworów Somewhere in Time, a także Senjutsu, to znaczy po 5 utworów z każdej z tych płyt. Ogólnie Ironi zagrali 15 utworów, z czego 5 stanowią takie Powiedziałbym standardowe hymny, których zabraknąć nie mogło, żeby dopełnić tę setlistę. Czyli utwory takie jak The Trooper, Fear of the Dark czy tytułowy Iron Maiden. Oprócz zagrania po raz pierwszy w karierze Alexander the Great, panowie po raz pierwszy od 1987 roku na żywo zaprezentowali otwieracz płyty Somewhere in Time, czyli Caught Somewhere in Time, a także po raz pierwszy od roku 1999 utwór Stranger in a Strange Land. Jeśli zaś o utwory z Senjutsu chodzi, to również w Słowenii panowie odegrali dużą część z nich po raz pierwszy, bo na zeszłorocznej trasie dla wielu z tych utworów z najnowszej płyty zabrakło niestety miejsca w setliście. Wierni fani Iron Maiden oczywiście bardzo cieszą się na tę trasę, ponieważ tak jak podczas innych wspominkowych tras, takich jakie Iron Maiden lubią robić, było miejsce dla utworów z wielu płyt z lat 80., no tak numery Somewhere in Time były często konsekwentnie pomijane, a tak jak wcześniej wspomniałem, to jedna z najbardziej docenianych płyt przez fanów Iron Maiden. Alexander the Great przez niemal 40 lat ani razu nie znalazł się w koncertowej setliście Ironów i często było to przez panów zespołu w jakiś dziwny sposób tłumaczone. Na przykład, że Adrian Smith zapomniał swojej solówki do tego numeru, no w co szczerze mówiąc nie do końca chce mi się wierzyć. Natomiast fani dopięli swego, doczekali się trasy z płytą Somewhere in Time, no i jeśli jesteście jednymi z tych szczęśliwców, którzy w połowie czerwca do Tauron Areny w Krakowie się wybierają, dajcie oczywiście znać w komentarzu. Napiszcie, czy nie możecie się doczekać i na które utwory w setliście najbardziej czekacie. Zespół Queen może sprzedać prawa do swoich utworów za rekordową sumę miliarda dolarów. Tak, dokładnie, miliarda dolarów, nie przesłyszeliście się, no ale czy tak naprawdę kogokolwiek powinno to dziwić? Do czynienia mamy tu przecież z największym rockowym zespołem wszechczasów, którego utwory nadal nabijają przeogromne liczby odtworzeń we wszystkich platformach, a także regularnie powracają na listy przebojów. W przypadku Queen portal CNN donosi, że trwają negocjacje zakupu katalogu zespołu Queen, zakupu przez Universal Music Group. Negocjacje te są podobno zaawansowane i mają się zakończyć w ciągu miesiąca. Oczywiście sprzedawanie praw do swoich utworów to dość popularny w ostatnich latach zabieg stosowany przez artystów, zarówno tych większych, jak i tych mniejszych. No bo na przykład prawa do swoich utworów sprzedali Red Hot Chili Peppers. W ich przypadku była to suma nieporównywalna do Queen, bo 140 milionów dolarów, no ale przyznajcie, i tak niesamowicie dużo. No i prawa do swojej muzyki sprzedał też chociażby Bruce Springsteen i w jego przypadku prawa opiewały na kwotę 500 milionów dolarów i odsprzedał je wytwórni Sony. Jeśli natomiast Queen zdecyduje się odsprzedać prawo do swoich utworów, no to przebije oczywiście wszystkie dotychczasowe rekordy. Dajcie oczywiście znać w komentarzu, co o tym myślicie. No według mnie na tym procederze tak naprawdę korzysta każdy, ponieważ artyści dostają mocny zastrzyk gotówki na tu i teraz, który może im wystarczyć na przyszłe pokolenia. Żyć wiecznie przecież oni nie będą, natomiast ich utwory będą żyć wiecznie, co sprawi, że pewnie z biegiem lat tym wytwórniom, które te prawa zakupują, tak czy siak ta wydana ogromna kwota w jakiś sposób się zwróci.
Robert Trujillo dołączył do Metalliki w 2003 roku. No i od tamtej pory wnosi do zespołu oczywiście mnóstwo niezastąpionej energii na żywo, na scenie, ale też oczywiście w studiu nagraniowym. Jeśli natomiast o najnowszą płytę Metalliki 72 Seasons chodzi, no to Rob dołożył tutaj dużo więcej cegiełek, aniżeli to robił wcześniej. Po pierwsze był współautorem trzech utworów, a także po raz pierwszy w swojej karierze udzielał się wokalnie. W wywiadzie dla Bass Player Robert Trujillo opowiadał, co jest najpiękniejszego w Metallice. Jedną z najpiękniejszych rzeczy w Metallice jest to, że nie brakuje nam świetnych pomysłów. To błogosławieństwo jest także naszym przekleństwem. Mamy więcej riffów, niż nam trzeba. Na każde kilka riffów przynoszonych przez Kirka jest 500 innych, których nawet nie usłyszymy. Ja na każdy przedstawiony pomysł mogę mieć 10 innych, ale dochodzimy do momentu, w którym już nie trzeba nam ich więcej. Każdy numer ma w sobie dużo fajnych pomysłów. Proszę Państwa, Alice Cooper, co myślimy, kiedy słyszymy ten legendarny przydomek, pseudonim? No myślimy pewnie o największych hitach, takich jak chociażby Poison, no natomiast człowiek ten ma 75 lat, za sobą ponad 50 lat scenicznej kariery, a także 28 nagranych studyjnych albumów. No i co? No i końca nie widać. Zasadne wydawać by się mogło zadanie sobie pytania, czy Alice Cooper myśli o emeryturze? No i tak się składa, że ten legendarny wokalista na to pytanie postanowił odpowiedzieć w wywiadzie dla AXS TV. Alice Cooper mówił zdecydowanie. Słowa emerytura nie ma w moim słowniku. Ludzie pytają, dlaczego tego nie rzucisz i nie zaczniesz grać w golfa? A ja odpowiadam, i tak gram w golfa, gram w golfa codziennie. Jeśli gram koncert, to rano gram w golfa, a wieczorem gram na scenie. Dajcie znać oczywiście, czy lubicie Alice Coopera i jaki jest wasz ulubiony utwór tego artysty. W ramach współpracy z wydawnictwem Znak chciałbym Wam przedstawić nową pozycję tegoż właśnie wydawnictwa, czyli Żony Beatlesów. Zaraz opowiem też o konkursie, w którym będziecie mogli taki egzemplarz tejże książki zgarnąć dla siebie. Natomiast ta napisana przez Marka Shapiro książka to tak naprawdę pierwsza konkretna pozycja na rynku opowiadająca nie tyle o Beatlesach, co o ważnych dla Beatlesów kobietach w sposób konkretny, zwarty, a jednocześnie mam wrażenie dość lekki i przyjemny. Jestem akurat w trakcie czytania i muszę Wam powiedzieć, że idzie to łatwo, szybko i przyjemnie, a podział całej książki jest dość prosty i klarowny, to znaczy mamy rozdziały na zasadzie jeden rozdział opowiadający o jednej kobiecie, o jednej partnerce danego Beatlesa. Oczywiście w rozdziale możemy przeczytać o całym życiorysie danej kobiety, a także o jej relacjach, o kulisach ich relacji z danym Beatlesem. Powiedziałbym, że to książka zbierająca do kupy wszelkie pojawiające się na łamach przeróżnych mediów informacje, wypowiedzi, a autor stworzył z tychże różnych historii zwartą i fajną lekturę. Dla przykładu w książce mamy przedstawioną historię, kiedy to George Harrison w obecności swojej żony, a także przyjaciela z kapeli Ringo Starra wyznał miłość żonie tegoż właśnie Ringo Starra, czyli Maureen. Przeróżne historie, odmienne życiorysy i tak naprawdę często odmienne powody, dla których dane kobiety i okoliczności, w jakich dane kobiety zostawały partnerkami czy żonami Beatlesów. Myślę, że jak najbardziej dla fanów tej kapeli lektura obowiązkowa. A teraz, moi drodzy, konkurs, ponieważ przy okazji tegoż właśnie magazynu Kulturka mamy dla Was do rozdania dwa egzemplarze Żon Beatlesów, tutaj właśnie się znajdują. No ale co musicie zrobić, żeby je zgarnąć? Już przedstawiam Wam zasady konkursu. Musicie zostawić łapkę w górę pod tym filmem i napisać komentarz. W komentarzu napiszcie słowo konkurs, a także powód, dla którego ta książka powinna trafić właśnie do Was. W komentarzu tym umieśćcie także jakiś namiar, to znaczy albo Instagrama, albo maila, na którego możemy do Was napisać w przypadku wygranej. Wygrywają oczywiście dwie osoby, każda po jednym egzemplarzu. Raz jeszcze przypominam, łapka w górę, komentarz ze słowem konkurs, a także powodami, dla których książka powinna trafić właśnie do Was, plus dane kontaktowe, czyli Wasz mail albo Instagram. Konkurs potrwa do poniedziałku, 5 czerwca, do godziny 12. W tych też okolicach skontaktujemy się ze zwycięzcami. Powodzenia! Ostatnio informowałem Was o reakcji byłego wokalista Iron Maiden, czyli Paula Di'Anno, na wydany przez zespół Ghost cover Iron Maiden, czyli utwór Phantom of the Opera. Utwór ten pierwotnie znalazł się na debiutanckiej płycie Ironów, a śpiewał go właśnie Paul Di'Anno. Teraz kawałek doczekał się przeróbki w wykonaniu Ghost i pierwotnie Di'Anno zareagował dość kąśliwie, pisząc na temat coveru niezbyt miłe słowa na swoim Facebooku. Później wpis usunął, ale dzięki screenowi wykonanemu przez jeden z portali, mieliśmy jakiś dowód. Teraz natomiast Di'Anno postanowił rozwinąć swoją wypowiedź, swoją opinię i poniekąd z tej pierwszej reakcji się wytłumaczyć. W wywiadzie dla Loaded Radio Di'Anno wyjaśnił swoje pierwotne stanowisko, dzieląc się też nieco bardziej rozbudowaną opinią na temat tego właśnie coveru. Muzyka jest świetna, ale uważam, że Tobias się nie postarał z wokalem. Brzmi bez emocji, nieco zmienił tekst, co jest dziwne. Gdy usłyszałem to po raz pierwszy, byłem chyba w złym nastroju i pomyślałem, ale chuj. Ale potem posłuchałem go ze 3-4 razy i jeśli mam być szczery, to muzyka jest całkiem dobra. Ale jak powiedziałem, uważam, że Tobias nie wniósł tu energii. Potrzeba więcej energii, ale ogólnie bardzo się cieszę. Może byłem tego dnia wkurzony, jak zwykle. Im jestem starszy, tym bardziej zrzędliwy. Gdy jesteś po 50, masz prawo gadać co chcesz. Zespół AC/DC będzie jedną z gwiazd przepotężnego festiwalu o nazwie Power Trip, który odbędzie się w dniach od 6 do 8 października 2023 roku w Kalifornii. Oprócz legendarnych AC/DC festiwal zakontraktował innych wielkich headlinerów, takich jak powracający na scenę Ozzy Osbourne, Metallica, Guns N' Roses, Tool czy Iron Maiden. W podcaście Fueling Around wokalista AC/DC Brian Johnson opowiedział właśnie co nieco o tym powrocie AC/DC na scenę. Postanowiliśmy wziąć udział w tym wspaniałym festiwalu, który organizują w pobliżu Palm Springs, bo grają tam rock and rollowe zespoły. Jest fantastyczny. Myślę, że to pokazuje, że rock jest uznaną formą muzyki, że naprawdę dokonał zmian. Ozzy wraca z emerytury, będę więc mógł zobaczyć starych kumpli. Guns N' Roses, Metallica, Iron Maiden, wszyscy w jednym miejscu. Co za impreza. No i przyznać trzeba, że skład tego festiwalu naprawdę prezentuje się przepotężnie. No i jakaś tam zazdrość się pojawia, że to za oceanem, a nie na naszej europejskiej ziemi.
Keanu Reeves to znany chyba przez wszystkich aktor, jedna z najjaśniej świecących gwiazd Hollywood. Oczywiście ma on za sobą wiele niezapomnianych filmowych ról w filmach takich jak Matrix czy John Wick, natomiast chyba nie wszyscy wiedzą, że Keanu jest także muzykiem, konkretnie basistą, no i ma swój zespół rockowy, który powrócił ostatnio na scenę i do koncertowania, ale po kolei. Na początku lat 90. Keanu Reeves jako basista był jednym z założycieli kapeli Dogstar, grającej alternatywnego rocka. Grupa dorobiła się dwóch płyt. W 1996 roku wydała Our Little Visionary, a w 2000 roku Happy Ending. Potem grupa zawiesiła działalność, a Keanu Reeves w całości oddał się swojej karierze aktorskiej. Teraz jednak postanowił z Dogstar powrócić. 27 maja grupa wystąpiła na festiwalu o nazwie Battle Rock. Był to jej pierwszy koncert od października 2002 roku. Oprócz starych piosenek Dogstar zaprezentował też nowe utwory, które mają trafić na jego trzeci album studyjny, między innymi zagrali utwór noszący tytuł Glimmer. Oasis to bardzo znana brytyjska kapela, której głównymi ogniwami byli charyzmatyczni bracia Gallagher i która to w latach 90. odnosiła naprawdę ogromne sukcesy. Kapela rozpadła się w 2009 roku po wydaniu 7 albumów studyjnych i pewnie wielu fanów chciałoby, żeby Oasis jeszcze kiedyś powrócili. Liam Gallagher co prawda ostatnio sugerował, że Oasis mogliby powrócić, natomiast jego brat Noel, który wyda jutro swój album solowy, tak na marginesie, no jest temu przeciwny. W wywiadzie dla Spin Noel Gallagher mówił: Definitely Maybe jest świetny, a Oasis był świetnym zespołem. To był niesamowity moment w naszych życiach, ale masz tylko jedno życie. Nie chcę żyć przyszłością. Jeśli Liam tego chce, świetnie. Musi zarobić na utrzymanie i podtrzymać swoją sławę. Ale ja niechętnie bym w to angażował swoje serce i duszę. Gdybym nie czuł się spełniony z Oasis, może miałbym inne nastawienie. Ale Oasis zrobił wszystko, co miał zrobić, a nawet więcej. Nie widzę więc sensu. Jeśli to przegapiłeś, twoja strata. Kilka tygodni temu muzycy kapeli Motley Crue potwierdzili, że skończyli pracę w studiu nad swoimi nowymi utworami. No i z tych utworów powstanie prawdopodobnie nowy studyjny album tej legendarnej grupy. Co ciekawe, Bob Rock był jednym z producentów, który pracował z Motley Crue właśnie nad tymi nowymi piosenkami. Producent w wywiadzie dla Talk is Jericho wyjawił ostatnio, jak przebiegały prace nad tymi utworami. Ostatnie sesje były bardzo proste. Trzy piosenki, które z nimi nagrałem, są niesamowite. To był wspaniale spędzony czas. Był John Five, Nikki Sixx, doskonały basista i Tommy Lee, łatwizna. Dziś chcielibyśmy Wam polecić kolejny młody polski zespół, tym razem metalcore'owy. Mianowicie odezwał się do nas Dominik, basista kapeli Demeted. Panowie pochodzą z Krakowa i tak jak wcześniej powiedziałem, grają metalcore. Ich dotychczasowy dorobek to dwa utwory wydane własnym sumptem, a także epka we współpracy z amerykańską wytwórnią Seek and Strike. Poszczególne utwory chłopaków mają już po kilkadziesiąt tysięcy odtworzeń w serwisach streamingowych. No i panowie w planach na najbliższą przyszłość mają nagranie kolejnej epki, a także albumu studyjnego. Demeted grają też oczywiście koncerty i jesienią zeszłego roku objechali w ramach tournée całą Polskę, a także wystąpili w eliminacjach do festiwalu Mystic.
Ich plany na najbliższą przyszłość to oczywiście poza wydawaniem utworów, epek i albumów, koncertowanie na terenie Polski, ale też poza naszym krajem. W opisie podrzucam Wam link do jednego z ich utworów. Koniecznie sprawdźcie i dajcie znać, co myślicie, albo nam, albo im gdzieś tam w komentarzu pod danym kawałkiem. Oczywiście serdecznie też zapraszamy na ich koncerty. Jeśli lubicie tę serię, czyli Magazyn Kulturka, no to możecie zostawić tutaj łapkę w górę, komentarz, a także subskrybować Pełną Kulturkę, żeby być na bieżąco z informacjami ze świata rocka i metalu. A, no i pamiętajcie o konkursie. Powodzenia i do szybkiego zobaczenia.